Hello. Dzień dobry bardzo. Zaczynamy vlogmas. Tu za chwilę zmaterializuje się pani mama i będziemy rozmawiać. Nie będzie to vlogmas w takiej formie, jak wszyscy są przyzwyczajeni. Nie będę przygotowywała i pokazywała przygotowań świątecznych, ponieważ ja osobiście w tym roku w ogóle nie czuję magii świąt. Nie jest to nic złego, nie jest to nic nietypowego. Wiem, że wiele osób tak ma. Jest mi z tym ok. A w związku z tym, że nie będę miała co Wam pokazać, to po prostu usiądziemy i nagramy z mamą 24 filmy pogadankowe, które będą tematycznie nawiązywać do świąt Bożego Narodzenia. Dzień dobry bardzo. Nietypowy vlogmas. Wiesz, czym są vlogmasy?
Nie wiem.
No to jest cykl filmów, które pokazują tak naprawdę przygotowania do świąt Bożego Narodzenia, a że nam się nie chce świętować.
Co to znaczy? Nie chce się świętować.
Normalnie. Nie? A czujesz magię świąt?
Ale magię świąt to tworzymy sami. To nie jest tak, że ona ma do ciebie przyjść.
Chce ci się tworzyć magię świąt?
Nie.
No właśnie, mi również nie. I w związku z tym, że nie chce nam się tworzyć magii świąt, a...
Ale niechęć z czegoś wychodzi. To nie jest tak, że nie chce mi się i koniec.
No tak, mamo.
No bo wiesz, ludzie różnie mogą powiedzieć, o wielenie siedzą i nie chce im się nic.
Nie, to nie jest kwestia tego, że nie chce nam się nic.
No właśnie.
To znaczy nie chce nam się nic, dlatego że to jest ciężki czas i
I koniec.
jest ciężki czas po prostu, najnormalniej w świecie.
No dobrze, no zostawmy
Ale no to ludzie się przygotowują do świąt, pokazują swoje przygotowania, ubieranie choinki, rzucanie bombkami w siebie i tym podobne pierdółki. Ja lubię oglądać, lubię podglądać. Ty też będziesz na vlogu, chodź.
dziecko. Małe dziecko nasze. Nasze no, dziecko. No dobra.
To jest psinka, nie dziecko, mamo.
Dziecko, nasze dziecko.
Psinka. Psinka. No i co, będziesz...
Pójdę.
Pójdzie.
Jak wy ze mnie chcecie dziecko zrobić, to ja se pójdę.
Albo wrócę.
Albo wrócę.
Dobra, nic, moi drodzy. My sobie przyjęłyśmy trochę inną koncepcję vlogmasów. Będą vlogi, w sensie takie przegadane, trochę poopowiadamy o naszych spostrzeżeniach związanymi z świętami, trochę poopowiadamy sobie o tym, jak było drzewiej.
Jak co było?
Drzewiej.
Co to jest drzewiej?
Kiedyś.
Ale, a drzewiej kiedyś po jakiemu to?
Mhm. Po polsku.
To ja pierwsze słyszę takie słowo, że kiedyś było słowem drzewiej.
Nie no, drzewiej to znaczy kiedyś.
No tak, no to ja pierwsze słyszę takie słowo.
No to jest.
No dobra, niech będzie.
<clears throat> Nie wszystkie słowa świata musisz znać.
Świata?
Tak.
To nie polskie słowo?
Polskie.
No to po polskie się to znaczy powinno, wcale się nie powinno dawniej.
Ja myślę, że ja absolutnie nie znam w większości, bym nawet powiedziała, polskich słów. Wiedziałaś, co to jest makutra?
Mhm.
To ja nie.
Makutra to do ucierania?
No taka miska do ucierania.
No.
Dobra, ale nie o tym rzecz, bo my tutaj się rozwodzimy za bardzo. Moi drodzy, będziemy sobie siedzieć, będziemy gadać. Dzisiejszy temat,
Co kupić w tych czasach na prezent i za ile? Jaki powinien być prezent? Symboliczny? Praktyczny czy drogi? Bo teraz jest wszystko i wszyscy wszystko mają. I po co kupić komuś komplet ściereczek, jak ktoś ma w domu 30-40?
bo się zużywają i nie będzie musiał se kupić.
Ale też są gospodynie, że dopasowują se kolory do kuchni, ściereczek i tak. Może nie wszyscy, ale tak jest.
Wiem.
Co w ogóle kupić?
Co się kupuje na święta?
Co nie kupuję, to wiem.
Czyli ja mam Wam odpowiedzieć na to pytanie. Z mojego punktu widzenia, im lepiej znamy i im bardziej jesteśmy w bliskiej relacji z osobą, którą chcemy obdarować. Idziesz do mnie?
Tak, tak. Sobie przychodziła, tylko z tej strony, bo będę jeszcze wychodziła.
No to może ja się przesunę trochę bardziej, bo mamy brzydki kadr teraz.
Nie, no to przesuń się.
No mówiłam. Jesteśmy? Jesteśmy.
No i co mówiłaś?
No i mówiłam o tym, że im bliżej jesteśmy w relacji z osobą, której kupujemy prezent, tym bardziej się staramy, tym lepiej znamy taką osobę i wiemy, co jest takiej osobie potrzebne, a co nie. I <clears throat>
No nie, niekoniecznie, bo na przykład zaprasza cię ktoś na Wigilię do rodziny, no na przykład, no gdzie?
no gdzie? No przykład.
No na przykład do twoich kuzynek. Nie będziemy wymieniać imię i nazwisk.
No, dziewczyny oglądają vlogi nasze.
No właśnie, no tutaj dziewczyny dwie. I skąd wiemy, Co takiej jednej czy drugiej by się, żeby była taka bardzo zadowolona, no bo przydać to rzuci i przyda się kiedyś. Ale żeby była taka, o fajnie, dostałam to, no co?
Coś ładnego musi to być.
Ale co, właśnie, co?
No,
Wymień parę rzeczy.
Agacie, bo i jednej i drugiej bym zupełnie co innego.
No dobrze, to wymień.
Agacie bym na pewno coś poszła w kierunku jakichś roślinek i rzeczy do kwiatków.
No niekoniecznie, bo teraz Agata, po pierwsze, teraz to co, kwiatka jej kupisz? No bez przesady. Kwiatka się na urodziny kupuje, na imieniny.
Albo wiem, albo kupiłabym jej jakieś narzędzia, które dodatkowo pomagałyby jej robić te wszystkie wiązanki, pierdółki, które pięknie robi i poszłabym tutaj takie wsparcie w to, tego, co robi bardzo dobrze i mogłaby się rozwijać.
Aha, no tak. No dobrze, ale czy jest coś takiego? No, no dobrze, to rzeczywiście Agatę mamy z głowy, gdybyśmy...
Na pewno. Z głowy. A Kamili perfumy.
Agata. No, no, o właśnie, perfumy.
No.
Jakie? Bo są, że mają jeden zapach tylko.
Uniwersalne.
A może ona nie lubi tego zapachu i położy i nie będzie używać?
No dobrze, to jak nie perfumy, to poszłabym w kosmetyki do ciała.
No. No.
Pielęgnację, jakieś kremiki. A oprócz tego Kamila jest osobą bardzo aktywną zawodowo, to jest po pierwsze, a po drugie wydaje mi się, że fajnym prezentem na przykład dla niej mógłby być voucher na masaż, żeby zostawiła
Dobrze, a ile taki voucher na masaż kosztuje?
no i z 250 zł.
Dobra. Kamila, jak oglądasz, to nie, <laughs> ciotka nie jest taka chytra, tylko chodzi o to, że teraz przy stole jedziesz do kogoś i masz 10 osób.
No. A no, też prawda.
Dlatego powiedziałam, że tu nie chodzi o cenę, bo jak masz dwie osoby, osoby kochane, wydajesz po 500 zł, bo tak chcesz. Ale jak masz, bo była taka sytuacja, to znaczy ja nie byłam, tylko ktoś jechał na kolację
No.
i dla każdego tam było chyba, nie pamiętam, ta osoba mi opowiadała, chyba 13 osób. Nawet jej pomagałam pakować to i dla 13 osób ona zrobiła prezenty. To były mniej więcej właśnie torebki, szaliki, rękawice, takie
Mhm.
no drobiazgowe, ale były.
Mamo, ja ci powiem tak, żeby tak mądrze coś powiedzieć, jakiś wniosek.
Z tego wyciągnąć. Każdy daje na tyle, ile może sobie pozwolić.
Tak, dobrze.
I powiem Ci tak, nie kupienie prezentu, a pojechanie na Wigilię też jest okej.
Ale to już jest bez tradycji. Tradycja jest taka i właśnie kiedyś się kupowało kubeczki, ciekawe, skarpeteczki, bo to tylko tradycja miała być. Ale ja z tego, co tam słyszę, widzę, ludzie odchodzą od tradycji, a robią prezenty, a prezent to już jest prezent. I teraz się zastanawiam, jak powinno być. Czy wracać do takich, że
Ja uważam, że prezenty dla najbliższych, a jeżeli chcesz dać wszystkim, z kim świętujesz, to już taki drobiażdżkowo.
drobiazg, no, no bo tak, no właśnie,
Jakiś zdobiony piernik lub ja, słuchajcie, skarpetki wszystkie zawsze przyjmę. Absolutnie.
możecie przysyłać jej skarpetki.
Możecie przysyłać mi skarpetki. <laughs> Im dziwniejsze, tym lepsze.
Dobra.
Ja uwielbiam skarpetki i dla mnie nigdy skarpetek nigdy nie jest za dużo i uważam, że skarpetki są bardzo, bardzo, bardzo fajnym pomysłem na prezent świąteczny, bo to w każdym domu,
No, czyli jesteś za tradycją, a nie za prezentami.
Nie, jestem za prezentami dla osób najbliższych.
A no tak, ależ to jest normalne, że jak masz dziecko lub bardzo bliską kuzynkę, to możesz to wydać.
No.
Bo jeśli masz mało tych osób, to możesz.
No, my mamy mało.
Ale jak, no my mamy akurat, ale ja nie mówię tylko o naszej, tylko ogólnie. Co powinno się drogie czy tanie?
Jak kto może, tak se robi.
No dobra, ale jaka powinna być tradycja? Bo to chodzi mi o tradycję. Ja pozostaję na tym, że tak, jak idę na Wigilię, gdzie nawet rodzina jest 10-15 osobowa, a chcę zrobić te to kupuję tak. Temu kubeczek, temu szklaneczkę, temu filiżaneczkę, temu skarpetki. Ja jestem za tradycją takie, jak kiedyś były.
To ja Ci jako ciekawostkę, tak już kończąc praktycznie ten film, bo sobie założyłam, że one będą po 10 minut. Ciekawostka. Na Podkarpaciu w rodzinie mojego męża, wiesz, co się dawało na Wigilię jako prezenty?
No.
No, ja uważam, że to jest genialny pomysł.
U nas, jak byłam dzieckiem, słodycze, paczki słodyczowe.
No. Okej. Ale dlatego, że nie było dostępu do słodyczy.
Tak. Tak.
U Feretów były to zabawki na choinkę, takie do zawieszania bombeczki.
O, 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 o.
I to jest mega fajne. Uważam, że to jest mega, mega, mega fajne.
I bardzo Fajny jest prezent, widziałam też bombka na stojaczku.
No.
No, ja widziałam robiona przykładowo dla ciebie, podpisana z życzenia i dla Basi.
Mhm. Mhm.
Super sprawa. Także, ale, no właśnie, ale
Nie. Skarpetki chcę, mamo. Nie chcę bombki, chcę skarpetki dostać.
skarpet? Dobrze, skarpetki. No dobra, dostaniesz skarpetki.
Dobrze. Ubrana. <laughs>
Nie, no już nie przesadzajmy.
Ja uważam, że w każdym domu, w każdym domostwie żyje...
Zawsze ginie jedna skarpetka.
Tak, jest potwór, który zjada jedną skarpetkę.
Albo wynosi.
Albo wynosi. Ciężko powiedzieć, ale tych skarpetek zawsze brakuje, więc skarpetki zawsze, zawsze są dobrym pomysłem.
Zostajemy na skarpetki, a macie pomysły, to dawajcie ich.
Dzięki za oglądanie.